Siema, witam Was w kolejnym odcinku FIFA News. Dzisiaj porozmawiamy sobie o podglądzie paczek, porozmawiamy sobie o nowym komentatorze, o E A Play, E A Play Pro. Kilka rzeczy zdementuję, między innymi to, że E A podobno dało nam dwadzieścia godzin, później nagle padło info, że dziesięć, chociaż nigdzie się go nie da znaleźć, że będzie dziesięć, tylko cały czas ludzie zostają przy dwudziestu, a więc zapraszam do odcinka. Nowym komentatorem w FIFA został Tomasz Smokowski. Znacie go najprawdopodobniej z kanału sportowego, jest to jeden z założycieli tego kanału. Jeżeli chodzi o FIFA i o E A, to współpracował chociażby z Kozą, tworząc serię Siedmiu Wspaniałych. Co ciekawe, utworzył on duet z Jackiem Laskowskim, z którym, jak sam Tomek mówił i kilka osób też wspominało, za bardzo się nie lubią, więc jestem ciekawy, jak będzie wyglądała ich współpraca. Podgląd paczek. Tak jest. W tamtym roku została to wprowadzona jako nowość, pod koniec tamtej edycji FIFA. W tym mamy mieć to od początku, czyli mowa tutaj oczywiście o podglądzie paczek. Najprawdopodobniej chodzi o to, że E A z wielu krajów nie mogło czerpać dochodów, jeżeli chodzi o otwieranie właśnie paczek za FIFA Points, ponieważ w wielu krajach uważane jest to jako hazard, tak? A jeżeli będziecie mieli opcję podglądu paczek, to tak naprawdę jeżeli decydujecie się kupić paczkę za FIFA Pointsy, to wiecie, co jest w środku, tak? Czyli to nie jest hazard, dokładnie wiecie, za co płacicie. Czyli umożliwi to E A pobieranie większych korzyści majątkowych, a przecież tylko o to chodzi, żeby zarobić jak najwięcej. Jeżeli chodzi o same paczki, to na początku gry będą, y, będzie to złota paczka premium, ta za siedem i pół koła i srebrna paczka premium i będą się odnawiać co dwadzieścia cztery godziny. Division Rivals. Tak, wiem, ostatnio też o tym mówiłem, ale hmm, trochę chyba namieszałem, e, ponieważ powiedziałem, że wszyscy będziemy zaczynać od dziesiątej ligi, bo takie info do mnie doszło, a z grafiki, której widzicie na samym dole tutaj, z tego co widzę, powinniśmy zaczynać dziś koło szóstej i luzy będą nas cofać, a winki zbliżać tak do góry. Co ciekawe, e, co sezon nasza ranga w Division Rivals będzie resetowana i będziemy walczyć od początku. Będziemy mieli za te kroki milowe, milestone'y, jeżeli chodzi o nagrody, będziemy mieli tygodniowe i będziemy mieli sezonowe nagrody. Za tym idzie, koniec końców powinniśmy mieć więcej paczek do otwierania. Jakie to będą paczki, jakie nagrody, tak naprawdę no nie wiemy tego, tak? Em, będzie liga elitarna, o której mówiłem, to będzie liga głównie dla, ta-, no najlepsza liga i z tego, co jest tutaj napisane, nasi, y, najlepsi mogą nawet zakwalifikować się do FIFA Global Series.
Szczerze, z Division Rivals na Mistrzostwa Świata, na te Global Series wątpię. Fut Champions. Playoffy. Kiedy zakwalifikuje się do Mistrzostw F U T poprzez grę w Division Rivals. I właśnie, tutaj trochę mamy konflikt, bo wcześniej było to trochę inaczej poprzetłumaczane. I teraz tak, zobaczcie, w dowolnym wybranym momencie w czasie, w ciągu tygodnia możecie rozegrać eliminację Mistrzostw F U T. Tak, wcześniej było trochę namieszane w tłumaczeniu i to brzmiało tak, gdybyście mogli całe Fut Champions zagrać w trakcie tygodnia, ale nie, będziecie mogli zagrać tylko eliminację od poniedziałku do, obstawiam, czwartku. Jeżeli zdobędziesz wystarczająco wiele punktów, zakwalifikujesz się do finałów Mistrzostw F U T. Mm, finały Mistrzostw F U T, mm, dla nich to będzie Fut Champions. Trochę, mówię, to tłumaczenie z angielskiej strony jest trochę dziwne. Kiedyś to działało w taki sposób, że był turniej kwalifikacyjny do mistrzostw, tak? Teraz będziemy mieli coś takiego, że grając Division Rivals zdobywamy punkty. Te punkty wykorzystujemy tak jakby na przepustkę, żeby zagrać play-offy, a jeżeli wam się uda tam przez cały tydzień tak ileś tam ugrać, to w weekend będziecie mogli podejść do mistrzostw, tak? Czyli w weekend można w dowolnym czasie rozegrać skrócony turniej finałowy Mistrzostw F U T z nowym systemem punktowym i jednymi z najlepszych nagród dostępnych w F U T. Co to będzie? Tak naprawdę E A to przed nami chowa i obstawiam, że te info będzie się zmieniało jeszcze z dnia na dzień co najmniej z pięć razy, bo trzeba zwrócić uwagę na to, że jeżeli liczycie, że w pierwszy weekend października, czyli to będzie mm, drugi, trzeci październik, odbędzie się Fut Champions, to nie macie na co liczyć. Obstawiam, że albo będzie dziewiąty, dziesiąty, albo w jeszcze kolejnym szesnasty, siedemnasty. Kolejna sprawa, o której już mówiłem, ale okazało się, że E A się trochę zamotało. Mowa tutaj o Ones to Watch. Jeżeli chodzi o Ones to Watch, wszystko zaczyna się dopiero pierwszego października. No i teraz tak, na początku mówiłem wam, że będzie to pik z kartą Ones to Watch. Okazuje się, że nie. Tak, czyli za to, co najbardziej chwaliłem E A, czyli jakkolwiek zaczyna się opłacać ym, wersja Ultimate FIFA, to oni postanowili powiedzieć, że nie, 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 jednak zmieniamy zdanie, tak, macie tutaj swoją paczkę, nie trafcie sobie przypadkiem nic, tak, ale możecie wydać FIFA Pointsy i wtedy damy wam odpowiedni kalendarz, kiedy będziecie mogli trafić tylko najlepsze karty. I przejdźmy do tego. Tak, czyli kiedy możecie trafić najlepsze karty. No i mamy kalendarz. Od pierwszego do trzeciego tylko pierwsza jedenastka tym, teamu jeden. Od trzeciego do ósmego cały team jeden, ósmy, dziesiąty, drugi, dziesiąty, trzynasty, yy, ty, cały drugi, tak, ósmy, dziesiąty tylko jedenastka i trzynastego team jeden i team dwa. No dobra.
Czyli tak, wiemy, że mamy dwa teamy, czyli na pewno nie wszyscy piłkarze dostaną em, kartę Ones to Watch. Co wiemy? Na pewno tylko trzy karty z P S G dostaną Ones to Watch. To będzie Messi, Wijnaldum i to będzie Hakimi. Y, czyli w skrócie Ramos został totalnie opluty przez E A, tak samo Donnarumma. Y, nie spodziewałbym się, że wszyscy gracze United dostaną takową kartę. Mamy też nowość. Jeżeli klub z karty Ones to Watch wygra pięć z dziesięciu kolejnych, y, meczy, karta Ones to Watch dostaje jednorazowy upgrade. Co to oznacza? Ym, po prostu podskoczy o ileś overalli. Mamy taką tabelkę, ale to nie znaczy, że karta osiemdziesiąt trzy zrobi się osiemdziesiąt cztery, karta siedemdziesiąt dziewięć zrobi się osiemdziesiąt, tak? Tutaj macie przykład, czyli, e, Alaba z osiemdziesiąt cztery przeskoczyłby na osiemdziesiąt sześć. Dopiero kartę od osiemdziesięciu pięciu w górę, jeżeli dostają kolejną kartę specjalną, to rosną plus jeden, tak? Czyli załóżmy Alaba dostaje upgrade na swojej podstawowej karcie, tak? To on będzie miał z osiemdziesiąt cztery na osiemdziesiąt sześć, ale jakiś na przykład gdyby Gulácsi miał taką kartę, czyli karta osiemdziesiąt pięć i on też by dostał upgrade o jeden, tak jakby szczebelek, to on też przeskoczy na osiemdziesiąt sześć. Czy to jest sprawiedliwe? Nie, ale E A oczywiście przestrzega ten system już od dobrych kilku lat i na pewno się z niego nie wycofa. A, jeszcze jedno, te mecze liczą się od pierwszego października dla tych kart. I dla teamu jeden, i dla teamu dwa. Kolejna sprawa. Featured T O T W, czyli Team of the Week. Czyli to, o czym, o czym już mówiłem, ale dla odmiany również był problem w tłumaczeniu wtedy ze strony E A. Znaczy, nie tak. To było bardzo niejednoznacznie przetłumaczone i jeszcze dali taki przykład, który tak jakby spełniał to tłumaczenie. Mm, no ale już mówię, o co chodzi. Ja w tamtym odcinku powiedziałem, że karta może mieć maksymalnie statykę, statystykę osiemdziesiąt, żeby się załapać. I tak jak widzicie, Bellingham, którego oni podali, <laughs> miał osiemdziesiąt i to był dribbling. Ale niekoniecznie tak to będzie działać. Kartę Future T O T W może otrzymać tylko piłkarz z oceną ogólną poniżej osiemdziesięciu, tak, osiemdziesiąt i niżej, aby bardziej zaakcentować jego występ. Co weekend jeden z zawodników otrzyma taką kartę i będzie ona oznaczona gwiazdką, czyli ona dostanie tak jakby jeden boost więcej. Warto też wspomnieć o tym, że aby piłkarz miał szansę otrzymać ten boost, to nie może mieć on karty specjalnej live, czyli takiej karty, która się będzie ulepszać. Taką kartę możecie mieć z Ligi Mistrzów, czyli U C L Live, to jest również, y, jakiś bohater nagłówka, to jest również Ones to Watch. Kolejna sprawa, dwudziestogodzinny, dwadzieścia godzin na Next Genie, jeżeli chodzi o E A Play.
I teraz tak, dosyć głośno zrobiło się o tym, ponieważ gdzieś podobno E A wykonało taki ruch, żeby zaakcentować, że to jest bójda, ale szczerze nigdzie go nie znalazłem, tak? Tutaj macie rozmowę jednego z graczy z community managerem E A i według niego, znaczy według niego, yy, zobaczcie, w tej wiadomości macie coś takiego napisane, że będzie przysługiwać yy, dla dziesięć godzin dla generacji piątej konsoli, czyli dla P S pięć i dziesięć godzin dla generacji czwartej, czyli jak ja to rozumiem i jak to zrozumiała większość osób, yy, kupując wersję Ultimate, bo taką musicie mieć na P S pięć, em, macie grę tak jakby i na P S cztery i na P S pięć. I po zainstalowaniu gry możecie się przełączyć między wersjami gry i najprawdopodobniej najpierw wykorzystacie sobie dziesięć godzin na P S cztery, czyli tam będziecie mogli sobie porobić jakieś S B C i tak dalej, i jak ta wersja wam się skończy, to będziecie mogli tą samą grę przerzucić na wersję P S pięć, co wam da dodatkowe dziesięć godzin, tak? Czyli dziesięć plus dziesięć da nam dwadzieścia i właśnie o to chodziło tym wszystkim ludziom. Mm, no i zobaczymy, jak tak naprawdę będzie. Dowiemy się wszystkiego w środę, bo w środę już właściwie startuje. Znaczy, zobaczymy, czy w środę, bo mam dziwne wrażenie, że jest taki hype na tą FIFA, że naprawdę sporo się sprzedało, tak? Zwłaszcza tych FIFA na Next Gen. Zresztą mam bardzo dużo platform i mam dziwne wrażenie, że serwery jej nie wyrobią i możemy wejść dopiero w nocy na tą FIFA. Mam nadzieję, że tak nie będzie. Mam nadzieję, że wszystko będzie śmigać, no ale nie oszukujmy się, serwery E A to nie jest to, czego, co byście chcieli dostać, tak? Bonusy za edycję, czyli tak. Jeżeli zamawialiście grę do dwunastego sierpnia, to obowiązuje Was ta tabelka najbardziej z lewej, czyli FUT Hero, e, gracz zostanie dodany pierwszego grudnia, Ones to Watch zostanie dodany pierwszego października. E, będzie można grać od dwudziestego siódmego sierpnia i dostaniecie cztery dni Early Access, em, podwójne tak jakby generacje, cztery sześćset Japońców, jeden gracz Team of the Week one. Drużyna zapowiada się nie najgorzej, przynajmniej do momentu jak to nagrywam, i być może będzie nawet kilku Polaków, ale o tym później. Kyliana Mbappé <laughs> na pięć meczy, jednego z ambasadorów E A, czyli będziemy mieli wybór między Fodenem, Sonem i Alabą, no i raczej każdy wybierze Sona, no ale wybór będzie. E, no i jakiś tam młody talent w FIFA, tak, jeżeli chodzi o karierę. Jeżeli zamówiliście po dwunastym, to z tego wszystkiego, co wam przeczytałem, znika FUT Hero, tak, i to obowiązuje do pierwszego października, czyli do oficjalnej edycji. No i teraz tak, y, jeżeli kupicie grę po pierwszym października w edycji Ultimate, Em, to tak jak wcześniej mówiłem, dostaniecie ty, tą grę na P S cztery i P S pięć oraz cztery cztery sześćset FIFA Points, czyli znikają wam te wszystkie wypożyczenia, jakieś tam młode talenty i takie inne głupoty, ale najgorsze jest to, że znika wam gracz tygodnia pierwszego, em, oraz gracz, em, Ones to Watch. No to jest bolące, bo jednak jeżeli dobrze traficie, to jak wam się trafi taki Ronaldo albo Messi, no to może to zrobić różnicę. Jeżeli chodzi o standardową edycję, preorder standardowej edycji, em, dostaniecie gracza Team of the Week one, Kyliana Mbappé, jednego z, tak, z ambasadorów, jakiś tam młody talent. No i na końcu, yy, obojętnie kiedy kupiliście tak standardową edycję, dostaniecie te same bonusy. E A Play, czyli coś, dzięki czemu będziecie mogli już od środy zagrać. Mm, jeżeli chodzi o E A Play, E A postanowiło dać nam zniżkę, czyli nowi abonenci płacą pięć złotych za pierwszy miesiąc, następnie czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć miesięcznie lub tak, em, siedem, osiemdziesiąt złotych rocznie. Możecie zrobić taki myk, że kupujecie za piątaka, od razu tego samego dnia jak wam załapie, to anulujecie i macie w nosie. Mm, no i co? No i tyle. E A Play da wam dziesięć godzin grania na starej generacji i być może dwadzieścia na nowej generacji. Mamy jeszcze abonament E A Play Pro, o którym również chciałbym coś powiedzieć. E A Play Pro, dostępne na kompie, nie wiem czy na Xboxie też, ale jeżeli nawet to nie działa tak samo jak na komputerze, czyli jeżeli kupicie na P C abonament E A Play Pro, od dwudziestego drugiego września będziecie mogli grać w FIFA dwadzieścia dwa bez ograniczenia czasowego. Tak, czyli wy nie macie dziesięć godzin, czy tam dwadzieścia godzin, wy macie dostępne non-stop. I przez cały czas trwania usługi będziecie mieli dostępną wersję Ultimate. Co to oznacza? Dostaniecie z niej wszystkie, mm, bonusy i jeżeli przez cały rok chcecie, tak, korzystacie z E A Play Pro przez inne gry między innymi, to po prostu nie kupujecie FIFA, bo macie ją w abonamencie, czyli oszczędzacie hajsik. Jak wiecie, ja sam też grałem na P C i zwykle robiłem tak, że na pierwszy miesiąc, czyli we wrześniu, dwudziestego, powiedzmy pierwszego września, czy tam dwudziestego, to w zależności od kiedy można było pobierać FIFA, kupowałem abonament E A Play Pro na miesiąc i po miesiącu kupowałem sobie po prostu zwykłą edycję FIFA. Przez jakieś kody rabatowe czy coś takiego. Wychodzi to wtedy najtaniej, dostajecie wszystkie bonusy, dostajecie jakieś paczki, nie paczki, a nie dość, że gracie cały czas w tą FIFA, tak, No to macie jeszcze oczywiście wszystkie dodatki, tylko trzeba pamiętać o tym, że nowa generacja będzie tylko na tej Stazji, czy jak to się tam nazywa. I nie wiem, czy tam jest ten abonament, jeżeli chodzi o to. Wydaje mi się, że on jest tylko na Originie. Ale czy to jest prawda? Jeżeli macie jakieś info albo grać na przykład na Stazji, coś takiego wam wyskakuje, to możecie dać mi znać. No i ostatni news, w sumie sprzed kilku minut. Nową ikoną w FIFA dwadzieścia dwa, w sumie ostatnią już nową ikoną, zostanie Wayne Rooney, czyli legenda Manchester United. Było o tym głośno, były takie przecieki, no i przecieki jak zwykle potwierdziły się. Na dzisiaj to wszystko. To był drugi odcinek FIFA News. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie lajka, zostawcie suba, kliknijcie dzwoneczek, a jeżeli chcielibyście ze mną bliżej współpracować, to zapraszam na mojego Patreona. Na dzisiaj to wszystko. Na razie.